Będziemy wbijać w kij w mrowisko. PlayStation straciło swój blask. Straciło to, co sprawiało, że ta marka jest tak wyjątkowa. No, przynajmniej dla mnie. Na początku myślałem, że to ja mam problem. Może się po prostu zestarzałem i nowe gry nie jarają mnie już tak jak kiedyś? No, nie. Nadal spędzam przy grach masę czasu. Śledzę newsy, directy, insidery i state of playe. Prowadzę kanał o grach. Jesteśmy już blisko dwa lata w tej generacji, a ja nadal nie widzę żadnego powodu, żeby kupić P S pięć. No to co jest nie tak? Aha, jeszcze zanim. Jestem gigantycznym fanem PlayStation. Kiedyś nawet ślepym fanboyem, który pluł na zielonych przy każdej okazji. Dzisiaj planuję popluć na niebieskich. I to bynajmniej dlatego, że zmieniłem barwy czy coś. Wręcz przeciwnie. Uwielbiam Playa, wychowałem się na Playu i chcę, żeby ta marka była jak najlepsza. Ten mini rant, który właśnie oglądacie, wynika z tego, że po prostu nie podoba mi się podejście wielkiej korporacji, czyli Sony, do mojej ukochanej marki PlayStation. Gry na wyłączność, zakała branży, nie można grać we wszystkie gry, które się chce. E, B, B. Wiadomo, że w idealnym świecie wszystkie gry wychodziłyby na jedną open source'ową platformę i żadne eksy by po prostu nie istniały. Ale tak nie jest. No to dla jakich gier warto kupić PlayStation pięć? Horizon dwa, taki wielki, piękny, wyszedł na P S cztery. Sackboy Adventure też wyszło na P S cztery i teraz wychodzi na P C ta. Gran Turismo siedem na P S cztery. Nawet nowy God of War wychodzi na P S cztery. I jeśli ktoś nigdy nie miał P S cztery, no to po pierwsze, serio? A po drugie zazdroszczę, bo ten ktoś ma naprawdę mnóstwo zajebistych gier do ogrania. Ale jeśli ktoś ma P S cztery, to kompletnie nie ma sensu kupować piątki, bo to, co można ograć teraz tylko na P S pięć, to Demon's Souls, czyli remake, Ratchet i Clank, który no raczej jest dobry, ale muszę zagrać, żeby uwierzyć, że ta gra ma jakikolwiek start do oryginalnej trylogii, no i chyba tyle? A, jeszcze Destruction All Stars. No to rzeczywiście. Ale Xbox robi dokładnie to samo, a w ogóle jeszcze gorzej, bo oni w ogóle nie mają eksików i są głupi i śmierdzą. No, nie do końca. Xbox skupił cały swój marketing na sprzętowej inkluzywności. Najnowsza Forza Horizon wyszła i na P C-ty, i na Xboxa w tym samym dniu, a do tego jeszcze ma crossplay. To samo Halo. Starsze gry, takie jak Master Chief Collection, też dostały aktualizację crossplayową. Microsoft jako eksy traktuje to, co wychodzi na wszystkie jego platformy, to jest Xboxa, P C-ty, no i chmurkę. To, co wychodzi na P C-ty od Sony, to nie premiery, tylko ochłapy, najczęściej remake'i. To po pierwsze, a po drugie, tam na dole jest poprzeczka dla Xboxa, który przez całą ostatnią generację robił z siebie błazna i dopiero teraz, może jak uda im się wydać jakieś dobre gry w końcu, Pokażą, że coś z tej marki będzie. Natomiast tam na górze jest poprzeczka dla PlayStation, które wydaje gry, które są dziesięć na dziesięć, które sprzedaje się w pierdyliardach egzemplarzy i które wyznacza standardy dla branży. Chyba mogę wymagać od Sony trochę więcej niż remake'i kilkuletnich gier. Co to ma być? W rankingu gier, które najmniej potrzebują remastera, wyżej postawiłbym chyba tylko, nie wiem, Spidermana. Uwielbiam remake'i, remastery, wydania zbiorcze i tak dalej. Upamiętnianie gier ze starszych konsol to jest coś, co powinno być oczywiste. Możliwość zagrania w klasyki to nie tylko ogromny zastrzyk nostalgii, ale też możliwości dla nowych graczy. To dzięki nim mogą odkryć gry, do których nigdy wcześniej nie mieli dostępu. Ale nie gry sprzed kilku lat, które doskonale działają na PlayStation cztery. Ja rozumiem, Sony nie ma już w sobie żadnych pokładów kreatywności. Zamknęli najbardziej kreatywne studio w historii gier. I nigdy im tego nie wybaczę. Wiecie co? Jestem tak rozwścieczony i tak, tak po prostu nie mogę tego wytrzymać, że nie jestem w stanie nosić już tej bluzy. No kurwa! Ja rozumiem to wszystko. Ja naprawdę wiem, że nie zostało im już nic innego jak klepanie gier na licencji Marvela i wskrzeszanie starych marek. Ale skoro muszą już klepać te remake'i, to przecież mają tyle gier, które mogą wyciągnąć z szuflady. Gdzie jest nowy Sly Cooper? Gdzie remake trylogii Jacka? Co z Wipeoutem? Co z Motorstormem? Nie. Lepiej robić remake The Last of Us. No to co, może jeszcze jakaś super ultra wersja pierwszego Horizona? No nie. Ale to dopiero początek generacji! Jak Sony dowali eksiki, to dopiero zobaczysz! Zamknij oczy. Wyobraź sobie swoją wymarzoną grę na PlayStation. Wymarzony ekskluzyw od Sony. I nie wiem, co masz teraz w głowie, ale wiem, że to gra z trzeciej osoby, w której główna postać bez przerwy coś gada, bo Sony robi teraz tylko takie gry. To, o czym mówiłem do tej pory, można odebrać po prostu jako uszczypliwości w stronę korporacyjnego giganta, który nic sobie z tego nie zrobi. No i nie ma się co dziwić, gry są robione dla pieniędzy, więc zarówno remake'i, jak i wydawanie gier na różne platformy jest korzystne finansowo. Plus też nie ma się co obrażać, im więcej platform, tym więcej możliwości dla nas, odbiorców. Problem jest moim zdaniem o wiele głębszy. Każda poprzednia konsola Sony nie było dla mnie kwestią czy, tylko kiedy w końcu ją kupię. Teraz niekoniecznie. Xbox zawsze był ostoją strzelanek i jak byłem jeszcze fanboyem, to darłem głupio japę, że nic innego na konsoli Microsoftu nie ma.
Byłem dumnym posiadaczem PlayStation trzy, na którym grałem w Uncharted, ale też w takie Little Big Planet, w God of War trzy, ale też, no, Mod Nation Racers. PlayStation było kiedyś kolebką kreatywności, idealną marką dla mnie. Były na niej poważne gry, takie jak Shadow of the Colossus albo multiplatformowe hity pokroju Call of Duty, ale też trochę szaleństwa, którego zawsze zazdrościłem Nintendo. Patapony, LocoRoco czy właśnie Sly Cooper. Sony nie koncentrowało się jedynie na wysokobudżetowych blockbusterach. PlayStation zbierało mnóstwo różnorodnych pomysłów i realizowało te najlepsze w formie niesamowitych ekskluzywów. I to właśnie one definiowały konsole Sony. Dlatego właśnie kompletnie nie rozumiem, dlaczego Sony stało się maszynką do produkowania emocjonalnych filmowych doświadczeń z prostym i funkcjonalnym systemem walki, ukazanych z perspektywy trzeciej osoby. Czy naprawdę nie można już robić innych gier? Ja rozumiem, że Sony swoim The Last of Us i God of War'em pokazało, że gry mogą zmuszać do refleksji. Bo przecież nie istnieje coś takiego jak pierwszy Fallout albo Final Fantasy sześć, a pierwszy God of War nie jest książkowym przykładem antycznego bohatera tragicznego z fatum ciążącym mu nad głową, prawda? Dopiero przełom P S trzy i P S cztery pokazał, że gry mogą być sztuką i zmuszać do refleksji. Tylko szkoda, że sztuką na jedno kopyto. Nawet Uncharted cztery, mimo że nadal wypełniony akcją, przestał być luźną przygodą w stylu Indiana Jonesa, a zaczął być rozważaniami nad kryzysem wieku średniego i lękiem przed ustatkowaniem. No, ludzie, pozwólcie się trochę pobawić. Muszę mówić, że to jest tylko moja opinia? Oczywiście gry trzecioosobowe są fajne i pozwalają opowiadać ciekawe historie, ale tak jak już mówiłem wcześniej, w portfolio tej firmy znajduje się mnóstwo najprzeróżniejszych tytułów i one z pewnością podbiłyby serca graczy, gdyby tylko dostały zielone światło. Naughty Dog niech sobie robi takie emocjonalne, trzecioosobowe przygody, bla bla bla. To jest tylko jedno studio, ale Santa Monica z tego w to Sucker Punch zamiast nowego Sly'a Coopera zrobiło podróbę Asasyna. No, umówmy się, dobrą podróbę Asasyna, nawet lepszą niż Asasyn, ale otwarte światy są tak ograne, że nawet nie chciało mi się tego kończyć. To samo Horizon. Prawda jest taka, że jestem w mniejszości i dobrze o tym wiem. Gry PlayStation sprzedają się świetnie i rozkochują graczy na całym świecie. Ale nie mogę oprzeć się wrażeniu, że PlayStation straciło trochę swojego dawnego blasku. Zamknęli swoje najstarsze studio. Do tego to odpowiedzialne za masę ikonicznych i wyjątkowych growych przeżyć. Nie mam pojęcia kiedy uwielbiana jeszcze niedawno przeze mnie marka PlayStation stała się tak zachowawcza i no nudna. Taki niesamowity potencjał pozostaje niewykorzystany przez niezdolność Sony do tego, żeby trochę zróżnicować swoje portfolio. Sony powinno się obudzić, trochę zaryzykować i dać graczom coś naprawdę wartego zapamiętania. Na razie boję się, że PlayStation po prostu przestaje być marką dla mnie i mam szczerą nadzieję, że Sony udowodni mi, że się mylę.
Jeśli wam się na tyle podobało, to możecie zostawić subskrypcję i dać łapkę w górę.
Będę bardzo zadowolony.
<laughs> Będę bardzo zadowolony.
Dziękuję, że tu jesteście.
Dziękuję, że tu jesteście.
A ja jestem dla was i będę dodawać filmy regularnie,
A ja jestem dla was i będę dodawać filmiki regularnie.
bo się zmieniłem.
Bo się zmieniłem.
Pa!
Pa!